Niewiarygodna historia w Warszawie. Jak Polska zmieniła spojrzenie szwajcarskiej dziennikarki. Wydarzyło się coś niewiarygodnego. Pewna szwajcarska dziennikarka po spędzeniu zaledwie 2 dni w Warszawie wykrzyknęła: to przekracza wszelkie wyobrażenie i całkowicie skapitulowała. Po wcześniejszych wizytach w Berlinie i Paryżu wyrobiła sobie z góry osąd, że Polska będzie co najwyżej krajem przeciętnym. Jednak w chwili, gdy przybyła do Warszawy, wyraz jej twarzy zmienił się nie do poznania. Co sprawiło, że ekspertka, która odwiedziła ponad 60 krajów na całym świecie, doznała takiego szoku w Polsce? Dowiedzmy się. Cześć, nazywam się Lisa Müller. Urodziłam się w Zurychu w Szwajcarii. Jestem dziennikarką podróżniczą, która przemierza Europę, pisząc artykuły o infrastrukturze miejskiej i świadomości obywatelskiej. Do 39 roku życia odwiedziłam ponad 60 krajów na całym świecie, pisząc felietony porównujące kultury i infrastrukturę różnych miast. Moje artykuły słyną z ostrego spojrzenia i szczerej krytyki. Mówiąc wprost, jestem perfekcjonistką. Jako osoba urodzona i wychowana w Szwajcarii, precyzja i dyscyplina są fundamentem mojego życia. Pewnego dnia redaktor naczelny wezwał mnie do swojego gabinetu. Lisa, co powiesz na specjalną serię porównującą 3 wielkie europejskie metropolie? Porównajmy infrastrukturę i świadomość obywatelską Berlina, Paryża i Warszawy. Szczerze mówiąc, była to interesująca propozycja. Berlin od dawna był miastem, które chciałam odwiedzić. Ciekawiła mnie również potęga gospodarcza i kulturalna Paryża. Ale Warszawa? Cóż, prawdę mówiąc, nie miałam wielkich oczekiwań co do Polski. Myślałam, że to będzie miasto dodane tylko dla porównania. Oczywiście Berlin przyćmi wszystko. Niemcy to przecież kraj porządku i dobrych manier. Gdy to powiedziałam, redaktor naczelny tylko uśmiechnął się znacząco. Lisa, pojedź, zobacz na własne oczy, a potem napisz artykuł. Uprzedzenia wynikające z braku doświadczenia nie są cechą dobrego dziennikarza. Gdy rezerwowałam bilety lotnicze, w głowie miałam tylko Berlin. Miasto idealnego porządku, uprzejmi obywatele, najnowocześniejsza technologia współistniejąca z tradycją. Filmy, które widziałam w internecie, tylko potęgowały moje oczekiwania. A Warszawa? Znałam ją tylko z pierogów i opowieści o historii. Pakując walizkę, szczegółowo zaplanowałam podróż. W 10-dniowym harmonogramie zaplanowałam 4 dni w Berlinie, 3 w Paryżu i 3 w Warszawie. I tak najwięcej czasu powinnam spędzić w Berlinie, pomyślałam, pakując aparat i dyktafon. Drugiego dnia w Paryżu udałam się na lotnisko, by polecieć do Warszawy. W tym momencie obawy przeważały nad oczekiwaniami. Rozczarowałam się już 2 wielkimi europejskimi metropoliami i spodziewałam się, że trzecia będzie podobna. Co więcej, w moich oczach Polska była krajem mniej znanym na arenie międzynarodowej niż Niemcy czy Francja.
Samolot wzbił się w powietrze, krajobraz Paryża stawał się coraz mniejszy. Co mnie czeka w Warszawie? Z tym pytaniem w sercu zmierzałam do ostatniego celu podróży. Gdy tylko dotarłam na lotnisko Chopina w Warszawie, poczułam różnicę. Już od wyjścia z samolotu w drodze do kontroli paszportowej ściany były ozdobione wielkoformatowymi fotografiami przepięknych polskich krajobrazów i kultury. Czy lotnisko może mieć tak piękną prezentację? Pomyślałam z lekkim zdziwieniem, ale wciąż z dozą sceptycyzmu. Gdy podeszłam do stanowiska kontroli paszportowej, funkcjonariusz przywitał mnie po angielsku. Dzień dobry, poproszę paszport. Jego naturalny angielski akcent mnie zaskoczył. W Berlinie nawet proste pozdrowienie było czasem problemem w komunikacji po angielsku. W Paryżu akcent był trudny do zrozumienia. Procedura odprawy była szybka i sprawna. Skąd pani przylatuje? Zapytał funkcjonariusz. Ze Szwajcarii. Właśnie byłam w Berlinie i Paryżu. Ach, rozumiem. Życzę miłego pobytu w Warszawie. Jeśli będzie pani potrzebowała wskazówek dotyczących restauracji czy ciekawych miejsc, proszę zapytać w punkcie informacji turystycznej. Już sama możliwość prowadzenia tak naturalnej rozmowy po angielsku sprawiła, że moje pierwsze wrażenie o Warszawie znacznie się poprawiło. Odebrałam bagaż i ruszyłam w stronę wyjścia. Tablice informacyjne były w języku polskim, angielskim i nawet ukraińskim, więc nie musiałam się martwić, że się zgubię. Wsiadłam do pociągu szybkiej kolei miejskiej, SKM, jadącego do centrum Warszawy. Pociąg odjechał punktualnie, w środku było zdumiewająco czysto. Siedzenia były szerokie i wygodne. Najbardziej zaskakujące były komunikaty w pociągu. Nie tylko po polsku, ale także po angielsku. Czy oni aż tak dbają o obcokrajowców? Pomyślałam. W pociągu dziecko przypadkowo wylało sok. Matka natychmiast wyjęła mokre chusteczki i wytarła podłogę. W Paryżu pewnie zostawiłaby to tak, jak jest. Widząc tę scenę, zaczęłam czuć, że tutaj jest coś innego. Po dotarciu na stację w centrum miasta, wzięłam taksówkę do hotelu. Kierowca włączył taksometr, gdy tylko ruszyliśmy. Ani śladu próby naciągania, jakiej doświadczyłam w Paryżu. Wręcz przeciwnie, gdy dowiedział się, że jestem cudzoziemką, zagaił rozmowę po angielsku. Pierwszy raz w Warszawie? Mimo że był to prosty angielski, czułam chęć komunikacji. Tak, pierwszy raz. Skąd pani jest? Ze Szwajcarii. Och, Szwajcaria to piękny kraj. A jak się pani podoba Warszawa? Dopiero co przyjechałam, więc jeszcze nie wiem. Na pewno się pani spodoba. Warszawa jest bezpieczna i wygodna, a Polacy są życzliwi. Ta naturalna rozmowa sprawiła, że moje wrażenie stawało się coraz lepsze. Po przybyciu do hotelu czekało mnie jeszcze większe zaskoczenie. Podczas meldowania się w recepcji pracownik zapytał o cel mojej podróży w nienagannym angielskim. Gdy powiedziałam, że jestem dziennikarką podróżniczą, natychmiast zaczął polecać miejsca warte odwiedzenia w Warszawie. Nie tylko te typowo turystyczne, ale także perełki znane lokalnym mieszkańcom. W drodze do pokoju pracownik zapytał, czy mogę pomóc z bagażem?
W innych krajach musiałam o to prosić, a tutaj zaproponowano mi to z góry. Ten kraj jest dziwny, w dobrym tego słowa znaczeniu, pomyślałam. Gdy weszłam do pokoju i wyjrzałam przez okno, zobaczyłam uporządkowany krajobraz miasta. Wieżowce wznosiły się pośród terenów zielonych. Ulice były czyste. Może nie tak luksusowo jak w Paryżu, ale o wiele bardziej uporządkowanie. Pierwszej nocy poszłam do restauracji niedaleko hotelu. Początkowo martwiłam się, że nie będzie menu po angielsku, ale kelner natychmiast przyniósł mi angielską wersję. Składając zamówienie, życzliwie mi wszystko wyjaśnił. Gdy podano danie, poinstruował mnie nawet, jak najlepiej je jeść. Czy oni są aż tak skrupulatni? Dziwiłam się. W Berlinie, mimo że były angielskie menu, opisy były niewystarczające. W Paryżu próbowano mnie naciągnąć, bo byłam turystką. A tutaj otrzymałam zarówno dokładne informacje, jak i przyjazną obsługę. Przy płaceniu czekała mnie kolejna niespodzianka. Gdy podałam kartę kredytową, kelner powiedział: turyści mogą ubiegać się o zwrot podatku VAT, proszę zachować paragon. Byłam pod takim wrażeniem, że chciałam dać mu napiwek, ale on odpowiedział z uśmiechem: w Polsce napiwki nie są obowiązkowe, ale bardzo dziękuję. Najlepszą zapłatą będzie, jeśli kiedyś pani tu wróci. W drodze powrotnej do hotelu, mimo późnej pory, ulice były jasno oświetlone i wydawały się bezpieczne. Kobieta idąca sama nie wyglądała na przestraszoną. Pod tym względem było podobnie jak w Berlinie, ale Warszawa sprawiała wrażenie bardziej żywej i otwartej. Warszawa jest o wiele lepsza niż myślałam. Rozmyślałam tej nocy w hotelowym łóżku. Jeszcze na dobre nie zaczęłam zwiedzania, a już miałam tyle pozytywnych wrażeń. Co przyniesie jutro? Zasnęłam z rosnącymi oczekiwaniami. Drugiego dnia wstałam wcześnie rano i postanowiłam zacząć zwiedzanie od okolic Starego Miasta i Zamku Królewskiego. Zapytałam o drogę w recepcji hotelowej. Pracownik rozłożył mapę komunikacji miejskiej i szczegółowo wszystko wyjaśnił. Czy mam wezwać dla pani taksówkę? Ale tramwajem może być szybciej. Ta możliwość wyboru również była imponująca. Wybrałam tramwaj i zgodnie z oczekiwaniami był czysty i sprawny. Co ciekawe, młodzież nie siadała na miejscach dla osób o szczególnych potrzebach, nawet jeśli były wolne. W Berlinie było podobnie, ale w Warszawie wydawało się to bardziej naturalne. Gdy do tramwaju wsiadła starsza osoba, siedzący obok nastolatek natychmiast ustąpił jej miejsca. Po dotarciu na Stare Miasto zobaczyłam wspaniałą, pieczołowicie odbudowaną architekturę. Turyści i miejscowi spacerowali swobodnie po przestronnym i czystym terenie. Widziałam grupę uczniów ze szkoły podstawowej na wycieczce. Dzieci szły w uporządkowanym rzędzie. Następnie udałam się do Muzeum Narodowego. Przy wejściu znajdował się specjalny punkt informacyjny dla obcokrajowców. Kiedy zapytałam po angielsku, pracowniczka odpowiedziała mi doskonałym angielskim. Za 30 minut rozpoczyna się bezpłatne zwiedzanie z przewodnikiem w języku angielskim. Czy chciałaby pani dołączyć? Tak troskliwa obsługa pojawiała się na każdym kroku. Dołączyłam do wycieczki.
Opowieści o polskiej historii i dziedzictwie kulturowym były niezwykle interesujące. W Berlinie informacje po angielsku w miejscach turystycznych były często niewystarczające. W Paryżu nawet jeśli był anglojęzyczny przewodnik, jego akcent był trudny do zrozumienia. Tutaj wszystko było klarowne. Spacerowałam po muzeum, podziwiając esencję polskiej kultury, która miała swój urok, inny niż niemiecki czy francuski. Szczególnie imponujące było zarządzanie czystością w muzeum. Nie widziałam ani jednego śmiecia. Na obiad zjadłam tradycyjne polskie danie, pierogi, w pobliskiej restauracji. I tu kolejne miłe zaskoczenie. Kelner życzliwie wyjaśnił, jakich dodatków użyć i zapytał, czy jestem zaznajomiona z różnymi rodzajami nadzienia. Czy oni aż tak dbają o obcokrajowców? Po południu udałam się nad Wisłę, na bulwary wiślane. Widok nowoczesnych kawiarni i galerii harmonijnie wkomponowanych w starszą zabudowę był imponujący. Spacerując, zgubiłam się na chwilę. Wtedy podszedł do mnie jeden z mieszkańców i przyjaźnie wskazał drogę po angielsku. Idzie pani na bulwary? Polecę pani pyszne miejsce w naszej okolicy. I faktycznie polecił mi restaurację, którą znał. Taka życzliwość była czymś, czego się nie spodziewałam. To było niewyobrażalne w Berlinie czy Paryżu. Gdy dotarłam na mały targ, sprzedawcy, widząc, że jestem cudzoziemką, pozdrawiali mnie przyjaźnie. Dzień dobry, zapraszamy. Właściciel stoiska z grillowanym oscypkiem, widząc, że się przyglądam, ukroił mały kawałek do spróbowania. Proszę spróbować, naprawdę pyszne, powiedział uroczą mieszanką polskiego i angielskiego. Kiedy kupiłam porcję, dołożył mi jeszcze jeden kawałek z ciepłym uśmiechem. Takiej serdecznej interakcji nigdy nie doświadczyłam w Berlinie. Wieczorem udałam się na taras widokowy Pałacu Kultury i Nauki. Wjeżdżając windą, pracownica zapytała: jest pani sama? Może zrobić pani zdjęcie? Takie małe gesty życzliwości zdarzały się cały czas. To było niesamowite. Nocna panorama Warszawy z góry była piękna jak ze snu. Wisła przepływała między wieżowcami, a w całym mieście widać było parki i tereny zielone. Było piękniej, niż sobie wyobrażałam. Wracając do hotelu, wstąpiłam do sklepu spożywczego. Przy kasie pracownik zapytał, czy potrzebuje pani torbę? Odpowiedziałam, że tak. Torba kosztuje 30 groszy, poinformował. Wprowadzanie takich małych proekologicznych praktyk w życie codzienne było imponujące. Nagle zorientowałam się, że zostawiłam portfel w hotelu. Byłam przerażona, ale sprzedawca uśmiechnął się i powiedział: nic się nie stało, zapłaci pani następnym razem. Okazanie takiego zaufania obcokrajowcowi było zdumiewające. W Paryżu musiałam cały czas pilnować portfela, a tutaj panował taki spokój. W drodze do hotelu pomyślałam, że jest tu ciepło skoncentrowane na człowieku, którego nie ma nawet w Szwajcarii.
Jeśli Berlin to precyzja, ale sztywność, to Warszawa to precyzja z elastycznością. Jeśli Paryż to luksus, ale bezład, to Warszawa to harmonia współistniejąca z porządkiem. Gdy drugi dzień dobiegł końca, mój pogląd na Warszawę zmienił się całkowicie. Jak wielkim błędem było postrzeganie tego miasta tylko jako tła do porównań. Z jeszcze większymi oczekiwaniami czekałam na ostatni dzień. Ostatniego ranka, za radą pracownika hotelu, postanowiłam pojeździć na rowerze wzdłuż Wisły. W punkcie wynajmu rowerów miejskich mogłam łatwo wypożyczyć rower, potwierdzając tożsamość dowodem osobistym. Cena była bardzo niska. Jadąc wzdłuż rzeki, podziwiałam krajobraz, w którym natura i miasto harmonijnie się przenikały. Mimo że był to poranek w dzień powszedni, wielu mieszkańców biegało lub jeździło na rowerach. Szczególnie imponujące było to, że wszyscy wyraźnie oddzielali ścieżki rowerowe od chodników. Taki porządek widać też w Berlinie, ale w Warszawie wydawał się bardziej naturalny i swobodny. Usiadłam na chwilę na ławce i zobaczyłam grupę licealistów zbierających śmieci. Początkowo myślałam, że to akcja szkolna, ale gdy podeszłam bliżej, okazało się, że to grupa znajomych, która wyszła na spacer i sama z siebie zaczęła sprzątać. Zapytałam jednego z nich, dlaczego to robią. Odpowiedział prosto, bo tak jest czyściej. W tym momencie zrozumiałam, że tutaj dyscyplina nie jest narzuconą zasadą, ale częścią życia. W Berlinie przestrzeganie zasad wydawało się obowiązkiem, a w Warszawie zdawało się wynikać ze świadomości obywatelskiej. Po południu udałam się do centrum biznesowego. Było tu pełno nowoczesnych wieżowców, nie ustępujących dzielnicom finansowym w Nowym Jorku czy Londynie. Ale ulice były zaskakująco czyste. Ludzie poruszali się w uporządkowany sposób. Siedziałam w kawiarni i obserwowałam ludzi na ulicy. Nagle usłyszałam syrenę. Nadjeżdżała karetka. I wtedy stało się coś niesamowitego. Samochody na drodze natychmiast zjechały na boki, tworząc korytarz życia dla karetki, niczym w cudzie Mojżesza. Jak to możliwe? Byłam tak zdziwiona, że zapytałam siedzącego obok mieszkańca. Oczywiście, przecież tam jest pacjent w nagłej potrzebie. Wszyscy tak robią. W innych krajach może nie, ale tutaj to normalne. Każdy z nas może kiedyś potrzebować pomocy. Ta odpowiedź pozwoliła mi poczuć świadomość wspólnoty wśród warszawiaków. To nie było tylko przestrzeganie przepisów, ale serce, które myśli o innych. Tego wieczoru zjadłam ostatnią kolację w restauracji blisko hotelu. Właściciel, dowiedziawszy się, że jestem cudzoziemką, przyniósł mi na spróbowanie kieliszek domowej nalewki. Żeby zapamiętała pani smak Polski, powiedział. Ponownie byłam pod wrażeniem tej ciepłej gościnności. Po powrocie do hotelu spakowałam walizkę i przemyślałam całą podróż.
Berlin był precyzyjny i czysty, ale zbyt sztywny. Paryż był luksusowy, ale chaotyczny i bezładny. A Warszawa była zarówno precyzyjna, jak i ciepła, nowoczesna, ale pełna życzliwości. Polska to najbardziej uporządkowany i jednocześnie życzliwy kraj, jaki kiedykolwiek odwiedziłam. To nie tylko rozwój materialny, ale kulturowa elegancja. Co bardziej zdumiewające, Polska jest znana na całym świecie z turystyki i gościnności, a mimo to potrafiła zachować to ciepło. Kraj, który wita ludzi z całego świata uśmiechem, a jednocześnie nie zapomina o swojej tożsamości i życzliwości. To jest Polska. Taki był mój ostateczny wniosek. Następnego ranka, w taksówce na lotnisko, patrzyłam przez okno. Warszawa, którą początkowo postrzegałam tylko jako miasto do porównań, stała się teraz wyjątkowym miejscem w moim sercu. Jak ja to wszystko wyjaśnię redaktorowi naczelnemu? Nie mogłam powstrzymać uśmiechu. Po powrocie do Zurychu redaktor naczelny przeczytał mój raport i był bardzo zaskoczony. Lisa, to pierwszy raz, kiedy napisałaś o jakimś mieście tak pozytywnie, powiedział, śmiejąc się. Tak, sama jestem sobą zaskoczona. To była podróż, która po raz kolejny nauczyła mnie, jak ważne jest doświadczanie rzeczy na własnej skórze, bez uprzedzeń. Teraz czasami wspominam te dni w Warszawie. Czyste ulice, uporządkowany ruch, życzliwi ludzie, a co najważniejsze, miasto, które pozwoliło mi poczuć ciepłe serce, które myśli o innych. To miejsce, do którego naprawdę chcę wrócić. Następnym razem może spędzę tam więcej czasu, aby odwiedzić inne miasta w Polsce. Kulturę Krakowa, morski klimat Gdańska i wiele innych ukrytych piękności tego kraju, których jeszcze nie znam. Dzisiaj, oczami szwajcarskiej dziennikarki Lisy, zobaczyliśmy, że Warszawa to nie tylko miasto do porównań, ale standard, z którego świat powinien się uczyć. Nie miasto piękne tylko na zewnątrz, ale ciepło w systemie porządku, który obejmuje ludzi. A co najważniejsze, to kraj zwany Polską. Doświadczenia z Berlina, szybkość Paryża, nic z tego nie mogło się równać z filozofią Warszawy. W kraju, który prowadzi turystów z całego świata z uśmiechem i życzliwością, a jednocześnie pokazuje najbardziej ludzkie oblicze. To jest obraz prawdziwie rozwiniętego kraju. Rozwój nie odebrał ludziom człowieczeństwa, ale został wykorzystany jako narzędzie do tworzenia lepszego świata. W Polsce możemy to potwierdzić. Teraz zapytam was wszystkich, czy mieliście kiedyś okazję bezpośrednio doświadczyć prawdziwego oblicza Polski? Proszę, podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Chciałabym wspólnie dzielić się tymi dumnymi historiami o Polsce. Jeśli podobał wam się ten artykuł, proszę, polubcie go i zasubskrybujcie, aby otrzymywać powiadomienia. Kolejna imponująca historia o Polsce, która zadziwi świat już wkrótce. Dziś Polska wciąż prowadzi świat swoją kulturą i imponuje człowieczeństwem. Dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do końca. Życzę wam ciepłego i pełnego dumy dnia. Dziękuję.